Przedszkolacy zgłaszają gotowość do rozpoczęcia spartakiady.
5 czerwca w hali sportowej Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie odbyła się sportowa Spartakiada Przedszkolaków połączona z programem Niebieski Przedszkolak. Olimpiadę oficjalnie otworzył Andrzej Kotala, prezydent Chorzowa, wraz ze swoim zastępcą Wiesławem Ciężkowskim. Organizatorami wydarzenia było miasto Chorzów, Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu w Chorzowie oraz Klub Piłki Ręcznej Ruch Chorzów, którego zawodniczki były gościem specjalnym uroczystości inaugurujących wydarzenie.
Cała Polska żyje Euro 2012, przygotowujemy się do pierwszego meczu Polska-Grecja. Tym żyją dorośli, natomiast dzieci dzisiaj, dzieci z chorzowskich przedszkoli żyją zupełnie innym tematem, innym wydarzeniem, jakim jest 33. Spartakiada Przedszkolaków, której właśnie dzisiaj jesteśmy świadkami jej otwarcia. Dzieci się rozgrzewają do walki, bardzo pobudzone, bym powiedział, bo rywalizacja jest no, ogromna. Startują praktycznie wszystkie przedszkola. No widzę, że dzieci się świetnie bawią, są podekscytowani. No to dużo mówić, życzę wszystkim wygranej, bo ten, kto wygrywa, dostaje nagrody. I stąd też ta rywalizacja.
Myślę, że dzieci kształtują w sobie już to takie sportowe podejście i sądząc po ilości zawodników, po strojach, po przygotowaniu, po całej oprawie, będziemy mieli dzisiaj imprezę, która chyba będzie większa niż Euro 2012. To jest wielkie przeżycie dla nich, dla ich wychowawców i sądzę też, jak patrzę na publiczność, dla ich rodziców i babci, ci, którzy mogli dzisiaj na pewno z nami tutaj są.
Trzecie miejsce zdobyło przedszkole integracyjne nr 16, drugie przedszkole nr 25. Zwycięzcami okazały się przedszkolaki z placówki nr 27.
W jakich dyscyplinach braliście udział?
Skakaniu worka, worki do kosza, mywie kretu, sadzenie ziemniaków.
Przede wszystkim jesteśmy bardzo dumni, ponieważ dzieciaki w ubiegłym roku miały wicemistrza Chorzowa. I staraliśmy się zrobić wszystko, żeby obronić ten tytuł, a zaskoczeniem było po prostu pierwsze miejsce. Jest to bardzo duży sukces. A niby się mówi, że w sporcie jest przegrana, wygrana, ale jednak te pierwsze trzy miejsca są bardzo ważne i oni są tego świadomi. No bo to są dyplomy, puchary, wyróżnienia i to są małe dzieci, ale w pełni zdają sobie z tego sprawę.
Cieszycie się ze zwycięstwa? Było ciężko?
Tak!